Ten moździerzownik tam stoi ciągle?
No. O kurwa, od razu mnie trafił.
Leżysz? Nie.
Nie, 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 przeżyłem, ale... Wracam się trochę do granaciku.
A, ale o, to on już sam został w takim razie.
No.
Kurna. To najgorsze, że jak przycelujesz, to nie widzisz, czy on w ciebie strzela.
Tak.
Teraz strzeliłem.
Leży. Podnoszę człowieka Franca, ale Franca i tak nie ma. Jest kapitan Wilson.
Idzie. Kurna.
O!
Odwrót.
<laughs> Odwrót. Franc, spierdalaj!
Akurat mi się mapka nie wczytuje. Co tu się stało?
Co?
A